O matko, ale potwór, no. I tutaj jeszcze to. Ekstra.
Tutaj
Zobaczcie, jaki wielki tutaj burger i ile tutaj dobroci. I to jest, słuchajcie, to jest to, co lubię nad morzem, że można właśnie zjeść coś dobrego, słuchajcie, z rybką. A to, popatrz Janek, widziałeś coś takiego? Nie wiem, czy ja to zjem.
Janek, tutaj masz.
Chyba no, muszę użyć widelca i noża.
Tutaj, proszę.
Nie zabieraj nam frytek.
Okej.
Uwaga.
Próbujesz?
Spróbuję, bo tego się nie da po prostu ugryźć.
Przekracza możliwości.
Mmm. O, faktycznie, sos rewelacyjny. Sos rewelacyjny, może jakoś... O Boże, dzieci się tutaj też emocjonują jedzeniem. Bardziej chyba niż ja.
Tylko jeden, więc jeden.
Mmm.
Nie, to są dla wszystkich, Janek.
Wbijajcie do śledzio w Łebie, bo naprawdę rewelacja.
O, a moja ze śledziem kiszonym
Mmm.
też zapowiada się.
Ze śledziem kiszonym.
Kiszonym, no. Ale też...
Zobaczcie, to jest...
Mhm. Mhm.
I co?
Chrupiąca bułka. Ja muszę śledzia spróbować. O. Mmm. Pycha.
Słuchajcie, ja już jestem po jedzeniu. No, rewelacyjna porcja, wielgachna. Ten jak to był pan Rybak chyba, tak? Czy burger Rybaka, trzydzieści dziewięć złotych, ale po prostu ogrom. Ale oprócz tego, że pyszne jedzenie...
Nawet skoro ty mówisz, że ogrom, to naprawdę musiał być ogrom.
No nie, jest wielki. Tutaj jest wędzarnia Miecia. E, tutaj, słuchajcie, kutry, mewy. No rewelacyjnie. Zapraszam do Łeby. Naprawdę warto przyjechać w tym sezonie. Mam nadzieję, że się widzimy. Cześć.